Dzień. Może będziecie w czerwcu, koniec czerwca czy w lipcu dopiero zjeżdżać z plaży i będzie, będzie troszkę inaczej, ale dzisiaj o szczęściu. Temat, zobaczcie, odwaga do bycia szczęśliwym. Ktoś powie, Boże, o czym ta kobieta chce mówić? Czy trzeba mieć odwagę, żeby być szczęśliwym? Przecież każdy z nas, Sonia, każdy z nas na poziomie świadomym jest przekonany, że tak naprawdę bardzo, bardzo pragnie tego szczęścia. I tak naprawdę ludzie w zasadzie powinni chcieć czuć się szczęśliwi na co dzień. Ale zadajmy sobie takie pytanie, nie wiem jak wy, ale ja znam osoby, które nie jestem do końca przekonana, czy chcą być szczęśliwe, czy chcą odczuwać takie szczęście na co dzień. Ja to nie mówię euforii, zaraz o tym powiem. Natomiast znam osoby, no faktem jest, że jakby ten kontakt nasz, takie relacje codzienne ja jakby ucięłam, bo, bo troszeczkę nie chcę się razem z tą osobą pławić w tym, w tym nieszczęściu. Bo niektórzy ludzie, tak sobie zadajcie pytanie, rozejrzyjcie się, czy znacie takie osoby, które tak naprawdę fajnie im z tym bycia takim nieszczęśliwym. Czasem ludzie mówią, jejku, nie mam, nie ma, nie mogę się za bardzo cieszyć, bo zapeszę i jak za dobrze się wiedzie, to za chwilę coś rąbnie. Może i tak być. Ale wiecie co? Tu chodzi o takie poczucie szczęścia, takie stałe, które, które nie zależy od okoliczności, jakie nas codziennie spotykają. Bo są dni lepsze i gorsze. Fajnie mieć poczucie szczęścia, kiedy mamy jakiś mega dzień. Natomiast trwać w poczuciu szczęścia, kiedy dzień nie jest najlepszy, nie mówię, kiedy nas dotknie nieszczęście takie, wiecie, że rzeczywiście tego dnia wszystko nam się wali i na przykład tracimy kogoś bliskiego, ja nie mówię tu o sytuacjach ekstremalnych, ale o takim zwykłym tygodniu. Jeżeli sobie y, przejrzycie ten tydzień, załóżmy, nie wiem, od środy do środy, dzisiaj środa, to zobaczycie, że był jeden dzień taki, kiedy mieliśmy, wiecie, takie poczucie zadowolenia, takie poczucie szczęścia, a są dni, kiedy niekoniecznie, bo coś nie idzie, coś jak po grudzie. I trzeba by było takie poczucie szczęścia troszeczkę też odróżnić, wiecie, od takiego poczucia euforii, kiedy załóżmy, że, no nie wiem, dzisiaj dostaliśmy spadek albo trafiliśmy na loterii jakieś pieniądze. I wtedy mamy takie, nam się wydaje, o, teraz to jestem dzisiaj szczęśliwy. Albo jeszcze gorsze, jeżeli człowiek mówi sobie coś takiego, uzależnia szczęście swoje od okoliczności i od innych ludzi, zaraz wyjaśnię. Od okoliczności, to kiedy mówi, no, to ja pamiętam sama, jak zdam maturę, to już będę mega szczęśliwa, bałam się matmy.
Potem sobie mówiłam, jak się dostanę na studia, na polonistykę, to będę szczęśliwym człowiekiem. No i co? Były wyniki, dostałam się, była ta euforia, pyk, ale potem przyszła codzienność, wykłady, egzaminy i już tego poczucia euforii nie było, więc jakby to poczucie szczęścia, pozorne, bo to nie było szczęście, zniknęło. I tak dalej, i tak dalej. Potem sobie mówiłam, no jak urodzę zdrowe dzieci, bliźnięta, tak, będę najszczęśliwsza na świecie. Była ta euforia, kiedy dziewczynki przyszły na świat, to potem była szara codzienność, kiedy matka, która nie wiedziała, czy jest rano, czy wieczór, czy noc, bo przy bliźniętach, wiecie, jeszcze mąż dwa lata na kontrakcie, pierwsze dwa lata życia dziewczynek i, i pomoc matki. I, i naprawdę nie było już tej codziennie tej euforii. Widziałam, jak się dzieci rozwijają. Były dni, kiedy miałam poczucie szczęścia, kiedy pierwsze kroki stawiały i tak dalej. Natomiast to nie było takie trwałe. I nauczenie się takie bycia w, takiej, w takim poczuciu szczęścia na co dzień nie jest łatwe i często wymaga od nas też odwagi. Żebyśmy się nie bali, żebyśmy sobie tu nie krakali, że dzisiaj będziemy za bardzo euforyczni, to na pewno wszystko za chwilę się odwróci i będzie źle. Lepiej, o właśnie, jak mam swojego psa kochanego, to też mam takie poczucie tak szczęścia, radości. Kot oczywiście nie jest taki towarzyski, żeby przyszedł się tu pokazał. Wiecie, i teraz jeszcze chciałabym jeszcze jedną taką rzecz powiedzieć. Bardzo ważne jest, to jest jedno, że jeśli, no załóżmy, jeśli zacznę zarabiać dziesięć tysięcy złotych polskich miesięcznie, to będę szczęśliwa. I znowu zacznę zarabiać dziesięć tysięcy miesięcznie, bo do tego dążę, a potem sobie powiem, nie, no co to dziesięć tysięcy, co to jest, no przecież muszę jeszcze pospłacać jakieś tam zobowiązania mam takie nie, u niefajnych panów. To jest za mało, no gdzie jest, no, poczucie szczęścia, no to będzie euforia, jeden miesiąc zarobię takie pieniądze, powiem, no, ale właściwie to fajnie by było coś więcej, tak? Bo może mieszkanie fajnie by było większe kupić. I, i, i uzależnianie szczęścia od okoliczności jest takie wchodzenie w taką pętlę według mnie. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ja nie jestem jakimś tam psychologiem, fachowcem. E, oczywiście to jest ważne, samoakceptacja, to żeśmy nie mówili o sobie źle i tak dalej. Wiecie, ja to powypisywałam różniste, różniste, wiecie, tu w kalendarzu rzeczy dzisiaj z różnych mądrych stron, ale jak widzicie, średnio zerkam, raczej mówię to, co czuję w serduchu. I jeszcze najgorszą rzeczą na świecie, jedna, od okoliczności uzależnianie naszego szczęścia, a druga rzecz, jeżeli, bo teraz jest coś takiego, o właśnie, jeżeli chodzi o psychologię Adlera, tutaj musiałabym powiedzieć coś takiego, że Adler mówi, że Szczęście, poczucie szczęścia, człowiek potrzebuje po, poczucia użyteczności i wtedy łatwo jest mu być szczęśliwym. Ale to poczucie użyteczności wcale nie musi być takim, wiecie, takim bardzo widocznym, tak? Bo na poziomie egzystencjalnym wszyscy jesteśmy użyteczni, natomiast na poziomie działań nie zawsze. Ale ważne jest, żebyśmy coś takiego w życiu robili, niekoniecznie, żeby zaraz nas wszyscy chwalili, ale że jesteśmy gdzieś tam użyteczni. Tak jak ja wzięłam Sonię, ona dzisiaj by nie żyła, tak? Zabrałam ją zarobaczoną, z ogromną przepukliną. Miałam dosyć pierwszego września spaniela, a piętnastego, jedenastego sierpnia, bo piętnastego to już pojechaliśmy do lekarza, miała wysoką gorączkę. Zabrałam jakiejś babie na rynku, która sprzedała, sprzedawała szczeniaki, y, oczywiście mieszańce, nie używam słowa kundel chyba w stosunku że do jakiegoś złego człowieka. Mieszańce, a jedna Sonia, która jest dalej, straszną ma traumę, jest przerażona, była chyba bita przez mężczyzn, bo długo się nie lubi mężczyzn, do jakiegoś mężczyzny, boi się różnych przedmiotów długich, jakichś kijków, parasolki. Ja ją zabrałam i oczywiście wet i tak dalej, weterynarz, no nie stać mi było na behawiorystę psiego, żeby ją z traumy wyprowadzić, otaczamy ją ogromną miłością. Jestem użyteczna, tak? Stałam się użyteczna. Kotka też wzięłam ze schroniska, kotkę, byłam użyteczna, nigdy w życiu nie kupiłabym już psa rasowego, zawsze pojechałabym do schroniska, żeby sobie wziąć jakiegoś bidoka. I to jakby ta użyteczność. Ale wiecie, jeszcze jest jedna rzecz, to właśnie do tego chciałam wrócić, bo tutaj to o tym Adler mówi, że bardzo ważna jest uwaga, właśnie on to mówi, ale z drugiej strony, jeżeli będziemy dążyć, to już zacytuję Adlera, pragnąć być docenionym przez innych, na dłuższą metę będziemy postępować według cudzego widzimisię. A tak naprawdę gdzieś w nas wszystkich tkwi ta taka potrzeba, musimy się tego nauczyć. Potrzeba, żeby inni nas pochwalili, zaakceptowali. Wiecie, to jest tak, jak ja tutaj też zerkam, patrzę, kto mnie słucha, zdarza mi się czasem, że patrzę komentarze. No właśnie, to jest tak. Fajnie, że czuję potrzebę bycia użyteczną, jeżeli robię jakiegoś live'a, jeżeli się komuś przyda, czy robiłam w niedzielę o suplementach, komuś ta wiedza się przyda, czy o branży wellness we czwartek ubiegły, to, to aleluja, ale bardzo się pilnuję, mówię, Grażka, stop, stop, nie uzależniaj swojego poczucia bycia użyteczną od tego, ile będziesz miała komentarzy albo serduch, <laughs> serduchów pod tym live'em, bo co wtedy? Szczęście jest wolnością. Jeżeli ja będę uzależniała swoje samopoczucie od tego, ile osób dzisiaj słucha tego live'a, ile osób nie odłączy się w trakcie, ile osób mi da serducho, to co, stanę się waszym niewolnikiem.
Ja te live'y robię również dla siebie, nie tylko dla Was. Bo jeżeli ja się przygotowuję do tego live'u, bo się jakoś tam nie za długo, bo często to z serca mi wypływa, ale gdzieś tam jeszcze zajrzę, gdzieś poczytam, do jakiejś książki sięgnę. A mało tego, ja potem te live'y sobie nagrywam, bo potem ja nawet zapominam. Przygotowałam się super i zapominam już, co gadałam. Mam gdzieś tam wiedzę, na przykład też, no, tutaj cytowałam Adlera, chociaż książkę akurat mam. E, właśnie jeżeli chodzi o psychologię Adlera. Natomiast wiecie, to jest tak, że, że jak potem sobie nawet takie nagranie, jak sama, samej gdzieś mi też te coś opada w dół i, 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 i przychodzi taki moment, że właśnie, a, bo może ktoś, może coś i, i ten, to ja sobie posłucham potem tego, tego live'u. Chciałabym tylko tutaj powiedzieć jeszcze ważną rzecz. Tak jak powiedziałam, że często my sami nieświadomie stajemy na swojej drodze do szczęścia, tak? Jak, czyli uzależniamy od czynników zewnętrznych, to mówiłam, od innych ludzi i od okoliczności, bo sobie zakładamy. Nie, macie być szczęśliwi dzisiaj. E, oczywiście za tym idzie sama akceptacja. Ja już wam mówiłam kiedyś o tym takim ćwiczeniu, stajemy przed lustrem. Jeżeli kiedyś nie radzi... Sonieczka, nie mogę się z tobą teraz bawić, wiesz, nie piszcz. Jeżeli uzależniamy od um, akceptacji innych albo od okoliczności, no właśnie, to mówiłam, o Jezu, już się zapętliłam przez Sonię, ale chodzi mi o coś takiego, że kiedyś miałam z tym problem, stanąć przed lustrem i powiedzieć, kocham cię, Grażyna. Dzisiaj potrafię, nauczyłam się tego, oczywiście dzięki współpracy z tą firmą, nauczyłam się dużo pewności siebie, nauczyłam się robić live'y, pierwszych nawet nie byłam w stanie słuchać, o czym wam mówiłam. Teraz nawet te, mało tego, je odsłuchuję z takim, nie to, że jakieś mam rozbuchane ego, nie, nie. Nie podchodzę do tego krytycznie, tu mogłaś powiedzieć tak, a tu się nie tak wysłowiłaś, nie taką minę zrobiłaś albo nosem pociągnęłaś. Jakby akceptuję siebie i to, co zrobiłam. Nie popadam w jakieś, mówię tutaj, że samouwielbienie, broń Boże, bo to też do niczego dobrego nie prowadzi. Natomiast jakby tak z uśmiechem podchodzę do siebie i myślę sobie, no dobrą robotę zrobiłaś, bo dzisiaj nie potrafisz zrobić tego lepiej. Być może za pół roku te live'y będą zupełnie inne, ale będę też z uśmiechem i z miłością patrzeć na siebie, tak, na, na to, co teraz robię, czy nawet oglądam teraz na YouTube ten mój kanał Zdrowie nie w pigułce, tam pięć było tylko takich filmików, takich nagrań. Ja patrzę, że nie są tak zrobione, jak być powinny, ale na tamten moment robiłam tak, jak potrafiłam i chyba o to chodzi. I jeszcze tutaj na koniec chciałabym tylko za... Sonia, nie można, dobrze? Właśnie, pierwszym krokiem do odczuwania większej ilości szczęścia jest umiejętność dostrzegania go. Chciałabym Wam powiedzieć jedną rzecz. Tutaj też przeczytałam to dzisiaj w internecie, kiedy się przygotowywałam. Doktor Richard Davidson, profesor psychologii i psychiatrii, Brał udział w takich badaniach, że skanowano mózg i, i znaleziono obszary odpowiedzialne za szczęście i inaczej wygląda mózg człowieka, który odczuwa w danym momencie, ma to poczucie szczęścia, a inaczej osoby, która tego poczu- nie odczuwa tego szczęścia w danym momencie, kiedy, kiedy to badanie było robione. Richard Davidson, aha, mówiłam, on na Uniwersytecie Wisconsin pracuje i jak on, kiedy on od, od, odkrył te obszary w mózgu odpowiedzialne za poczucie szczęścia, stwierdził, że możemy zarządzać własnym poczuciem szczęścia. I powiedział, że to szczęście mamy w swoich rękach. I to tylko, kochani, od nas zależy, czy to szczęście będziemy na co dzień odczuwać. A szczęście odczuwane na co dzień, to jest piękna różowa świeczka, ale tego nie widać. Szczęście odczuwane na co dzień jest umiejętnością, a jeżeli jest umiejętnością, a to znaczy, że możemy sobie to wypracować. A druga rzecz, już nie pamiętam, kto to powiedział, że szczęście, które dzielimy z innymi ludźmi, się mnoży. Już nie pamiętam, ktoś bardzo mądry, też gdzieś przeczytałam, ale nie zapisałam. Więc dzielmy się szczęściem z innymi ludźmi, ale nie uzależniajmy tego szczęścia od tych ludzi. Jeżeli wam jest mocno smutno, włączcie sobie świeczkę, najlepiej taką, wiecie, żeby nie miała dużo związków ropopochodnych, żeby była zdrowa, takie jak ja świecę palę. Pijcie wodę z cytryną, nie z butelek plastikowych, z imbirem. Woda jest organizmem żywym. Nigdy nie przygotowujcie sobie wody, kiedy jesteście źli, zdenerwowani, bo woda przejmuje waszą energię. Tylko czasami warto też, nie, ja nie jestem czarodziejką, powiedzieć sobie do wody, kiedy ją przygotowujemy, że jestem szczęśliwa, że mogę swój organizm nawadniać, który daje mi energię dobrą. Na pewno słyszeliście o takich różnych, różnych takich eksperymentach, kiedy mówiono do wody i ona albo gniła, albo się psuła, albo nie, ale to jest temat. Może kiedyś na jakiegoś live'a, za mało mam wiedzy, żeby wam o tym opowiadać. Ja ufam temu, wierzę w to, że to tak się dzieje. Dobra, już piętnaście minut miało być krócej. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, za to, że jesteście ze mną. Jeżeli wam się podobało, czy dacie serducho, czy nie, nie uzależniam swojego szczęścia od tego, a przynajmniej się staram. Widzicie, że takie to proste jest, jak żyjemy w świecie? Nie. Ale dziękuję. Do usłyszenia w piątek. Jeszcze jaki temat, nie wiem, coś mi przyjdzie do głowy.